Witam w kolejnym vlogu. Ogólnie to nie myślałem o tym, że będę się nagrywać vloga, ale zdałem sobie sprawę, że przez to, że od najbliższy piątek, sobotę i niedzielę idę do pracy po 12 godzin, to nie będę miał totalnie co nagrać. Więc nagrywam mój zwykły dzień. Ogólnie to jest jakaś godzina chwilę przed 13 i byłem przed chwilą na zajęciach. I teraz mam okienko 4 godziny, w trakcie których idę teraz na usuwanie tatuażu dalsze, które się już ciągnie ciągnie się już za mną od jakiegoś roku. Cały czas ta kłódka walona nie chce ze mnie zejść. Następnie będę sobie iść... Czekajcie, pasy. Następnie wracam do mieszkania, nagrywam odcinek podcastu z Zuzą. Nonsens Podcast, nasz podcast, pozdrawiam, zapraszam. Będzie kolejny jeszcze właśnie z Zuzą, bo jestem z nią w grupie, będziemy musieli dokończyć projekt, potem mam zajęcia. No i tak wygląda mój dzień. Ogólnie może jutro też pokażę mój dzień. Nie wiem, jeśli coś ciekawego będę jutro robić, może. Ale zapraszam do mojego typowego dnia studenta, w którym nic ciekawego się nie dzieje, ponieważ nie jestem influencerem. Jak widzicie, moja fryzjera jest źle. Zobaczymy, już dawno nie pamiętam, jak to było z tym bólem. Troszkę się boję. Już po parę minutek, ale czułem się przynajmniej tym razem zaopiekowany i nie oszukany na hajs, więc spoko. Nagrałam vloga.
Zimno, hihi.
Będziemy nagrywać podcast.
Ej, a wiesz, że Błoński miał 35 partnerek seksualnych między związkiem z Kosterą i z Janglosią?
A skąd to wiadomo?
Bo tak powiedział podobno w tym vlogu nowym. Taka ciekawostka dla was. Skąd on wziął 35 osób?
Nie wiem. Nagraliśmy podcast.
Pokaż mój makaron.
Makaron tak zwany śmierciuch.
Z tuńczykiem i z fetą.
O łe.
I z pesto.
Tuńczyk.
I z chili.
Łe.
Mega pyszne.
Ja mam pierożki. Boże. Nie tak, bo musisz przewinąć do tego, bo tak nie będziesz miała.
Ej, wygląda jak serio, w jakimś kominie.
No mówię, jak w kokonie. Idziemy do więzienia. Za kraty. Wróciłem z uczelni. Ogólnie jest dramat, bo okazało się, że cały ten projekt, który robiliśmy przez parę godzin, jest zrobiony źle. Ja ostatnio mam strasznie ciężko. Ciężko mi jest robić cokolwiek na studia, bo mam wrażenie, że wszystko jest źle. I wracałem i jakby no przejdziemy przez galerię. Oczywiście zapomniałem tego nagrać, ale Kupiłem sobie taki patelniogarnek, ponieważ mieszkam z dość dużą liczbą osób i garnki są wiecznie myte. Ja na przykład myję zawsze po sobie wszystko od razu, ale niektórzy tego nie stosują tej metodyki, więc stwierdziłem, wolę raz wydać i mieć spokój, bo ja i tak zawsze jem, myję od razu, więc będę miał umyty mój garnuszek w mojej szafce i git. I przez to, że to było w Carrefourze, to zrobiłem zapas smaki, bo jest tylko w Carrefourze. Nie wiem, pewnie gdzieś indziej jest też, ale nie widziałem. Ale nie ma mojego ulubionego smaku cynamonowego i takie Pedro Berisso, ale było na promocji, więc stwierdziłem, że spróbuję to z Jogobelli. Dwa smaki, czoko i malina. I smaki je czoko i śmietankową i sobie do niej po prostu dam cynamon. I będzie tylko cynamonowa, jak ta oryginalna smakija. Goździki, ale szczerze chyba jeszcze wybiorę się do Biedronki, ponieważ potrzebuję właśnie do mojej herbaty pomarańczy. Jeszcze tam jakiegoś serka białego, jakichś rzeczy takich. Więc idę. Nie, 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 nie. Zakupy. Zakupy. Haul numer 2. Must have. Jak chcecie mieć ładnie pachnące pranie na długo. Dzisiaj te sery wychodziły taniej, jak się kupią dwa, więc sery, pomarańczka do herbaty i twaróg do mojego dzisiejszego obiadu. O nie. Czy ja mam makaron? No chyba mam. Czy chcę ogarnąć trochę pokój jeszcze? Nie będę odkurzać, bo już jest około 20, więc no nie, nie będę taki. No nie mogę, na siebie, nienawidzę siebie po fryzjerze. Pierwsze dni szczególnie. Pierwsze 2 tygodnie są najgorsze. Jeśli znacie jakiegoś dobrego barbera w Krakowie, błagam. Jestem aktualnie na kolanach. Błagam, powiedzcie mi. Kogoś fajnego, bo po prostu jest ciągle trafiam na złych fryzjerów. Jakby tu bok, spoko, ale ten przód, jeszcze jak one są takie proste, proste, to tu jest tak wycięte dziwnie. Nie wiem. A, bo jeszcze wspomniałem, jutro mam takiego jakby kolosa. Coś takiego. Coś tam na niego ogarniałem, ale jeszcze nie jakoś mega dużo, więc całe szczęście zdalnie. W ramach wykładu. Nie wiem, mam strasznie dziwne. Na jednym wykładzie mam w ogóle projekt. Nie wiem, o co chodzi. Więc sprzątnę, jutro muszę odkurzyć. Nie wiem, jeszcze pewnie ten vlog będzie jutro trwać, ale nie wiem, czy jutro coś będę robić. Chociaż mam, trochę myślałem o Ikei, bo potrzebuję właśnie tak 3-4 rzeczy, ale nie wiem, czy mi się chce jutro jechać. Zrobiłem sobie kolację. Yummy.
Jalapeno i pomidor suszony, paróweczka z Tarczyńskiego. Najlepsza. I sosiki. Szkoda, że zapomniałem kupić kukurydzy, ale jak pycha. Tak to się prezentuje po usuwaniu. I właśnie przyklejam nowy opatrunek, który otrzymałem, ponieważ byłem teraz w profesjonalnym miejscu. Ile ja tego potrzebuję? No dobra. Trzyma się, trzymać trzyma. Ała, ciągnie mi włosy. No i co? Mogę wam powiedzieć? No idę spać. Więc see you. No ja nie wierzę z moich włosów, jak ja wstaję, co się dzieje. Mam zaraz wykłady, mi się zaczynają. Zrobię sobie jakieś śniadanie, kawę. No i co? I dzisiaj troszeczkę siedzimy na wykładzikach. Takie śniadanko, mega basic, proste. Ale to jest z jalapeno, nie z samym serkiem, więc I love jalapeno. Jalapeno, jalapeno, wszystko. Kawka i też z tym mlekiem kokosowym i czuć tego kokosa. Ale nie aż tak intensywnie, jak dodam mojego syropa. Więc zaraz sobie dodam pompę syropa jeszcze. Czasem jak wstaję, to czuję takie, że mam tu jakby tak ciężko pod oczami i nie wiem, co z tym zrobić. I się czuję, jakbym miał takie spuchnięte bardzo, a nie wiem dlaczego. Tym bardziej, że w miarę dzisiaj się wyspałem w porównaniu do moich ostatnich spań. Dobra, jem i ogarniam, bo chcę w końcu też odkurzyć pokój już, bo tak długo chcę odkurzyć ten pokój, a ciągle nie mam na to czasu. Więc dzisiaj będzie ten dzień. Aktualnie mam przerwę w wykładzie, bo jeden z moich prowadzących robi 5 minut przerwę w trakcie wykładu, bo on potrzebuje przerwę. Dałem sobie takie coś, miałem takie coś, bo jak mówię, mam strasznie jakieś spuchnięte coś i nie wiem, czy to coś da, ale tak. Jakby po tym wykładzie mam ten kolokwio, egzamin, nie wiem, co to jest zaliczenie. Nie wiem, niby są jakieś zagadnienia z tego, które mają się pojawić, więc no chyba będzie git, ale tak. Rozmyślam, czy iść dzisiaj do Ikei, czy nie, bo potrzebuję paru rzeczy, ale z drugiej strony wiem, że w grudniu też będę chciał pojechać po kalendarz, bo będzie tak jak w tamtym roku, gdzieś 5 grudnia kupiłem kalendarz na promocji i jeszcze tam były te dwie karty po 40, że dwie karty, które łączna suma była warta 40 zł, więc miałem za darmo. Jeszcze kupiłem kalendarz taniej niż jego wartość w środku. Znaczy no zwrócił mi się plus jeszcze miałem czekoladki na inne dni. Więc tak, a w ogóle sprzątnąłem w końcu pokój. No, bo w ogóle myślałem, że mam ten egzamin o 13, a się okazało, że mam o 13:30. Ach.
Zdane, zdane, zdane. I mam wyjeb. Pi, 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 pi. Mam godzinę do wykładu kolejnego. I nie chce mi się nic robić, bo będę musiał na tym wykładzie też robić, bo pierwszy raz mam coś takiego, że na wykładzie mam projekt. Rozumiecie, to projekt, jeszcze taki projekt, że naprawdę muszę jakby, nie, że tylko wiecie, dokumenty i takie też sprawy, tylko muszę po prostu przeprowadzić projekt. Naszym projektem będzie zbiórka karmy dla zwierząt. Do schroniska. Więc fajnie, pomożemy zwierzaczkom. Jak będę wiedzieć kiedy dokładnie i co, to ja tutaj podam datę i proszę przychodzić do mojej uczelni i dawać wtedy karmę. I inne potrzebne rzeczy pieskom. A w tym momencie... Oj, spadł mi telefon. W tym momencie chwilę sobie odpocznę. I zaraz sobie jeszcze zrobię obiad, żeby zjeść przed, bo może jak skończę ten wykład, to pojadę rzeczywiście do tej Ikei. I mam moje jedzonko, my comfort food. To jest taka potrawka, ale comfort food. Makaron. Pod spodem jest jakby twarożek biały i boczuś. Znaczy po prostu tak sypałem, powinno być na wierzchu, ale po prostu szybciej mi się tam te rzeczy zrobiły, a makaron się jeszcze gotował, więc tak zrobiłem, żeby już nie czekać. I właśnie za minutę mam wykład, więc będę jeść sobie i będzie wykład słuchany.
Już udostępniam ekran.
Piękne światło.
Tak, widać ekran.
Moi drodzy, ja robiłem plakat. To jest, jeszcze będą tu napisy i wszystko, ale jak oceniacie plakat zbiórki dla zwierzątek? No mega fajnie moim zdaniem. No i co, ja chyba się przebiorę i pojadę do IKEA, bo kolejne dni wiem, że nie będę miał na to czasu. O tak, jak nagrywam, wyglądam jak taki ziemnior. Ale już idę do Ikei.
I got a switch in my head, I go from living to dead. You got me seeing all red.
Bye bye IKEA. Do zobaczenia za miesiąc, czy też nawet pewnie mniej. Haul zakupowy z Ikei. Więc tak, po kolei. Jak zwykle też odczułem zawód w Ikei. Klasyczny zawód, ponieważ chciałem kupić poszewkę na poduszkę granatową. Drugi raz już jej nie było w Ikei. Nie sprawdziłem tego wcześniej, ale jakby Sitka. Sitka w Ikei jest tak drogie. Ja nie wiem, ja pójdę do jakiegoś, wiecie, takiego sklepu w moim mieście z garnkami, to coś kupię za 5 zł sitko, a nie za 24. I nie było zwykłego prześcieradła szarego bez gumki na rozmiar mojego łóżka. Były tylko białe, ani beżowego, ani ten. Były na wystawie, ale nie było ani jednego. Ale tak. Pierwszy zakup. Nie planowałem tego kupić, ale było za 6 zł i w mojej szafce w kuchni mam właśnie i talerze moje, bo mam moje talerze i zaraz zobaczycie moje sztućce również. No i po prostu te talerze leżą na sobie. Jak chcę jeden wyjąć, to muszę wyjąć wszystkie inne i na to są jeszcze szklanki w ogóle, więc stwierdziłem, że ja tak włożę do szafki, pyk, przodem to, tu, przodem o tak, że tu jest przód szafki, będę miał sztućce, to będę miał widelec, a tam z tyłu to już po prostu coś tam będzie leżeć na tym. Kolejna rzecz, śmietnik. Zwykły taki czarny. I kupiłem ten śmietnik, jakby u mnie w domu zawsze miałem śmietnik w pokoju, a potem mieszkałem 3 lata w tamtym mieszkaniu i nie miałem tam śmietnika, bo stwierdziłem, że niepotrzebny mi, ale teraz przez to, że mój pokój jest najdalej praktycznie od kuchni i że to mieszkanie jest o wiele większe, to nie mam na wyciągnięcie ręki tego śmietnika i zawsze zostawiam takie śmietki w jednym miejscu czy przy drzwiach i przez to robi mi się syf w całym pokoju i zresztą już dwie osoby powiedziały, że czemu nie mam śmietnika w pokoju, więc stwierdziłem, że może to rzeczywiście dobry pomysł, więc kupuję śmietnik, po prostu będę miał pod biurkiem. Taki zwykły czarny. Ja tam mam jeszcze białe prześcieradło, zwykłe bez gumki. Kolejny klasyk za 3 ziko. Po prostu na płyn do mycia rąk, bo po prostu kupiłem sobie płyn do mycia rąk, bo jest tylko mydło w kostce i nie wiem, czy jest z kogoś, czy można sobie tak korzystać z niego i stwierdziłem, że kurde, kupię po prostu sobie i będę miał do mycia rąk. Kolejna rzecz to jest taki materac jakby, znaczy materac. Taki wiecie, pojemnik rozkładany niby na pościel. Ja już jeden taki mam. Tylko tamten jest, ten kosztował 6 zł, a ten kosztował 3,40. I no naprawdę to jest taki, wiecie, jest twardszy i on ma formę, ale tak szczerze jakby to miało jakieś znaczenie, że widać to z pod łóżka i że właśnie tak wtedy by było widać, że on stoi, no to jest ładnie tak kwadratowy, to spoko, ale to łóżko jest dość głębokie, że ja wsuwam tak, że w ogóle nawet nie widać, czy tam jest coś pod tym łóżkiem. Więc stwierdziłem, że nawet jak już, to tu właśnie przełożę jakieś pościele czy coś bardziej miękkiego z tamtego opakowania, a potrzebuję też właśnie tego sztywnego, więc tam włożę te rzeczy, te choinkowe rzeczy, które właśnie muszą być w takim bardziej twardszym opakowaniu. No i to kosztowało 6 zł, a nie 40, więc... No i tak, zestaw sztućców, ponieważ jest tutaj, widzę, już czasem problematyczna sytuacja i nie ma umytych sztućców, a obrzydza mnie mycie po kimś sztućców, więc Takie za 20 zł, zestaw wszystkiego po 4, więc na jedną osobę to kurde. Ta rzecz mnie kiedyś już zastanawiała. I z jednej strony to jest talerzyk grillowy niby, ale bardzo mi się podobają takie rzeczy, wiecie, z tego tak jakby tej stali takiej nierdzewnej. I to są po prostu dwa talerze. I one normalnie chyba były wcześniej za 20 zł, ale teraz były na promocji za 9 zł. Więc kupiłem i nawet jak ktoś może kiedyś do mnie przyjdzie <laughs> czy coś, to ja bym i tościki na nich mogę jeść. One są takie, no wiecie, lekkie, no aluminiowe jakby. Ale mi się podoba ten vibe. I czy położyć sobie nad czymś, czy gdzieś nad jakieś, jak tacka do świeczek też ładnie by to wyglądało. Więc tak, i to są moje całe zakupy. Mieliśmy robić projekt i nie robimy jednak projektu. Ale zrobiłem sobie herbatkę pierwszą zimową. Patrz.
Muszę iść do roboty.
Co teraz mogę wam rzec? Wykąpałem się, sprzątnąłem, naklejamy. Trzeci dzień teraz. Nie wiem, jestem ciekawy, za ile to znika, że ja obstawiałem, że tak do końca nie zniknie. I muszę pewnie będę musiał znaleźć kogoś, kto dobrze mi to skoweruje. Z podkreśleniem ktoś, kto dobrze to skoweruje. Ale jeszcze na razie nie mam pomysłu. Bo ja w ogóle na początku jak robiłem tatuaże, to ja nie wiem, czemu robię nagle jakąś pogadankę. Ale na początku jak robiłem tatuaże, to myślałem o tym, że bo strasznie gorąco w tym pokoju. Muszę zmniejszyć temperaturę. Jak robiłem pierwszy tatuaż, to myślałem, że no ogólnie to ja zrobię tatuaż i ja będę robić wszystkie właśnie o takie, że takie, wiecie, że tylko linia i w ogóle. Potem się zmieniło, mam taki na przykład. I spodobały mi się teraz tak mieszane, że właśnie i są takie tylko jakby liniowe i są też takie z wypełnieniem, więc no na pewno będę musiał zrobić to takie z wypełnieniem, czy coś takiego cieniowanego bardziej. Tylko totalnie nie mam pomysłu. Mam teraz pomysł na inny tatuaż, który chcę sobie zrobić jakoś w najbliższym czasie. Nie wytrzymam, robię to już od 3 minut. Zaraz mi coś... No nie, no bo to... No mam kawałek kartki. Dobra. Dobra, XD, rozładował mi się telefon, zapomniałem, że miałem 1%. I to chyba był znak po prostu, żebym przestał pierniczyć. Nakleiłem tak trochę dziwnie, ale mam wywalone, ważne, że jest zaklejone. No i będę kończyć, no. Bo co, myślałem, zastanawiałem się, czy nagrywać jeszcze kolejne dni, ale co ja będę robić? Będę po 12 godzin pracować? Kogoś to interesuje? W gastro? Mnie by to chyba nie interesowało. Pamiętajcie, łapki w górę, łapki w dół, komentarze. Możecie napisać... Czekajcie. Co możecie napisać? Możecie napisać, czy lubicie IKEA. I tak nikt nie odpisał na te pytania, więc po co je zadaję, nie wiem. Subskrybujcie, komentujcie i see you, mam nadzieję, w następnym ciekawszym filmiku.